I zrodziło się z tego życie. Co roku doświadczamy tego, coś zasiewając. Suche zdawałoby się z pozoru martwe nasiona. I takich cudów prowadzących ludzką myśl ku temu wewnętrznemu, głębokiemu przekonaniu, że ten, który to stworzył, musi być wspaniały i musi być. To myślę, to jest bliskie każdemu z nas, kto ma tą elementarną wrażliwość na to, co nas otacza. Ale ten czas Wielkanocy przyniósł coś innego. Przyniósł swego rodzaju porządek i swego rodzaju przypomnienie człowiekowi, po co Stwórca stworzył i stwarza nieustannie, powołuje do istnienia ludzi. Bo był bałagan. Ludziom ciągle się wydawało, niektórym wydawało się, że mają przywilej, prawo własności do opiniowania wiary i przekazywania tej wiary. A przyszedł Chrystus, Bóg, który stał się człowiekiem i pokazał, jakimi ludzi chce mieć Stwórca i jakimi zasadami trzeba nam się w życiu kierować. To proste, ale rewolucyjne, zmieniające sposób myślenia przykazanie miłości. I to taki drugi etap, w którym Bóg się objawiał. Pokazał, że zależy Mu na człowieku. Pokazał, że jest gotowy posunąć się aż do krzyża, czyli aż do śmierci, by tą miłość udowodnić. A wszystko po to, żeby ten człowiek w pewnym momencie, zastanowiwszy się po refleksji, odkrył, że na tej drodze tylko i wyłącznie będzie umiał odnaleźć to, co ważne, to, co istotne. I dzisiaj właśnie ten ostatni akord, zesłanie Ducha Świętego. Takie to tworzenie człowieka, każdego z nas, na nowo i nie na zasadzie lęku, strachu, tylko i wyłącznie podpartego nakazem. Zesłanie Ducha Świętego, żeby człowiek zaczął chcieć czegoś, co do tej pory było dla niego zupełnie niemożliwe, poza zasięgiem nawet jego marzeń.
I to najlepiej widać w tych czytaniach, kiedy dzisiaj czytamy i to z Dziejów Apostolskich, i z listu świętego Pawła do Koryntian, i Ewangelii według świętego Jana. Ci, którzy byli zgromadzeni przy Jezusie po Jego odejściu, to wydawałoby się ludzie, którzy absolutnie nie myślą, żeby coś w życiu więcej osiągnąć, zawojować, dotrzeć do tych, którzy o Bogu nie słyszeli. I wiele innych, nazwijmy to natchnień, rodzi się w tych ludziach, którzy otrzymują Ducha Świętego. I to jest ten ostatni akord, ostatni etap, by człowiek nie tylko zachwycił się i uwierzył w Boga, ale by też zachwycił się sobą. Tak jak Bóg jest zachwycony nami, jak nas stworzył, jak nas odkupił, do czego nas powołuje, byśmy i my zachwycili się sobą. To znaczy uświadomili sobie, że możemy więcej, niż nam się wydaje. To jest tak jak trochę wiara, kto jest autorytetem w drugiego człowieka. Jeśli dobrze i mądrze pokierujemy wychowaniem drugiego człowieka, to on potrafi zaskoczyć samego siebie, że do tego był zdolny, że do tego doszedł. I to są historie, myślę, niejednego z nas. Jeśli ktoś przekazał nam tą wiarę w siebie, ty to osiągniesz. Albo my w pewnym momencie sami doszliśmy do tego. Zachwyciliśmy się i uwierzyliśmy w nasze możliwości. To po jakimś czasie, po trudzie oczywiście i wysiłku, doszliśmy do czegoś, czego u początku nawet byśmy nie zapragnęli. I ten Duch Święty tak właśnie czyni. Czyni z prostych rybaków apostołów, z ludzi przestraszonych, ludzi gotowych oddać swoje życie, ludzi, którzy zamykają się z obawy przed Żydami, tymi, którzy za chwilę pójdą na krańce świata.
Prowadzi ich ku pragnieniu, którego do tej pory w nich nie było. I to jest ta dzisiejsza refleksja i myśl dla każdego z nas, że tak ciągle się dzieje, że ten Duch Święty ciągle może każdego z nas poprowadzić, może, bo został nam dany, ciągle wzbudzić w nas nawet to, co nam na dzień dzisiejszy zdaje się nie do przekroczenia, nie do uwierzenia w odniesieniu do samych siebie. A On ma tą moc, tak jak to było, tak jak to się ciągle dzieje. Przywoływane jest to zawołanie świętego Jana Pawła II na Placu Zwycięstwa. Niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Czy ktoś wtedy mógł przewidzieć, albo ilu wtedy wierzyło, że to jest możliwe do wypełnienia? A dzisiaj, po tylu latach, widzimy, jak to się zrealizowało. Ale właśnie dlatego, że ten duch wołany, przyzywany, rzeczywiście trafił do tych, którzy otworzyli swoje serca. Nie traćmy zatem tej nadziei, nie traćmy zatem tego chcenia czegoś więcej, ku czemu jakże teraz delikatnie i powoli Duch Święty nas prowadzi. Bo to jest zawsze okazja, żeby stać się bardziej podobnym do Stwórcy. Bo to ostatecznie Bogu o to idzie, żeby nas, których powołał do istnienia, uczynił na swoje podobieństwo, żeby w nas wzbudzać pragnienie pokazywania Jego w naszym życiu, zachwycenia się sobą, tak jak zachwycamy się spoglądając na Stwórcę. Owszem, było, jest i będzie, że będzie ten element grzechu, słabości, ale Chrystus wziął te grzechy na siebie samego, a nas zaprosił, żebyśmy poszli dalej i dał nam Ducha Świętego, żeby był dla nas pomocą i wsparciem. Wołajmy często o Jego światło, o Jego dary, zwłaszcza wtedy, kiedy stajemy przed różnego rodzaju wyzwaniami, wobec których być może czujemy się bezsilni. Jeśli to będzie na chwałę Bożą, to damy radę. Pójdziemy tam, gdzie byśmy sami nigdy nie doszli. Amen.
Powstańmy teraz i wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga.
Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.
W tym radosnym dniu Pięćdziesiątnicy skierujmy do Boga nasze prośby, aby Duch Święty napełniał okrąg ziemi, napełniał Kościół i napełniał wszystkie ludzkie serca swoją światłością, miłością, mądrością.
Prośmy za Kościół, aby napełniony Duchem Świętym prowadził ludzi do pełni prawdy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Dla chrześcijan prośmy o Ducha Świętego, aby napełniał ich serca miłością i mądrością oraz prowadził ich do zjednoczenia w jednym Kościele. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Dla niewierzących i obojętnych prośmy o ducha wiary, aby ogrzał, co jest zimne, zgiął oporne i prostował, co błędne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Dla zmarłych prośmy o ducha, który daje zasługę, zbawienny koniec i wieczną radość. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji tej mszy świętej za zmarłe ciotki Martę i Gertrudę Soppa o radość życia w Królestwie Niebieskim. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, który napełniasz serca wiernych światłem Twego Ducha, wysłuchaj naszych modlitw i spraw, aby na całej ziemi zapłonął jego ogień, aby odnawiał oblicze świata oraz prowadził ludzkość do pełnej prawdy i zjednoczenia w miłości. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pamiątkę dnia świątecznego zesłania Ducha Świętego. Dziś z Kościołem obchodzimy, dawcę darów pieśnią czcimy. Alleluja. Gdy apostołowie byli, w tym dniu razem się modlili, nad nimi się ogień jawią języki ogniste. Alleluja. Boskim ogniem zapaleni, Duchem Świętym napełnieni, światło wśród tłumu wielkiego głoszą ukrzyżowanego. Alleluja.
O dawco Ducha Świętego, daj nam dziś Kościół Twego, by litując się nad nami, ubogacił nas darami.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Panie nasz Boże, spraw, aby zgodnie z obietnicą Twojego Syna Duch Święty dał nam głębiej zrozumieć tajemnicę Eucharystii i doprowadził nas do całej prawdy przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże, aby doprowadzić do pełni misterium paschalne, zesłałeś dzisiaj Ducha Świętego na wszystkich, których uczyniłeś swoimi przybranymi dziećmi, jednocząc ich z Twoim jednorodzonym Synem. Duch Święty w początkach Kościoła dał wszystkim narodom poznać prawdziwego Boga i zjednoczył różne języki w wyznawaniu tej samej prawdy. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi.